A tam widać zachodzące słońce. No i ja będę powoli właśnie już z tego lasu tutaj wychodzić. Przeszedłem się trochę po lesie. Bardzo fajny las, kapitalny. A ja teraz właśnie tutaj będę z tego lasu powoli wychodzić. Właśnie tam jest zachodzące słońce. Więc no będę się musiał uwijać, spieszyć. Bo jak słońce już jest zachodzące, no to trzeba po prostu już powoli las opuszczać, ponieważ jak słońce całkiem zajdzie, to wtedy zrobi się całkiem ciemno. A jak będzie całkiem ciemno, no to po prostu w lesie nie będzie nic widać. No i wtedy będzie bardzo ciężko chodzić po lesie, jak jest ciemno. Tak więc, że no póki jasno, to sobie po lesie można chodzić. Ale właśnie tak jak mówię, no jak słońce zajdzie i się zacznie robić ciemno, no to już las nie nadaje się już wtedy po ciemku, to już się nie nadaje las do chodzenia. A tam przede mną już powoli właśnie z tego lasu się będzie wychodziło. Także no nie zapuszczałem się gdzieś daleko w głąb lasu. No bo wiadomo, teraz dzień jest krótki, szybko robi się ciemno, więc nie ma za bardzo co gdzieś daleko chodzić. Daleko nie ma co chodzić. Tutaj i pięknie widać właśnie zachodzące słońce. Przez drzewa przebija zachodzące słońce, a tutaj jest już wyjście właśnie z lasu. No i tam widać już panoramę piękną. W dole miasto. Tutaj właśnie są łąki, pola. Daleko, daleko na horyzoncie są też góry. Górki, pagórki.
No i zachodzące słońce. Tenże będę teraz właśnie już z tego lasu wychodzić, bo jak słońce jest zachodzące, no to wiadomo, słońce zachodzące, zajdzie słońce, momentalnie po prostu szybko zrobi się ciemno. O, tam bardzo fajnie widać to słońce zachodzące. Oczywiście jestem teraz tutaj w takim miejscu, że to słońce się wydaje, że już całkiem, już całkiem zaszło. Ale to dlatego, bo góra jest i zasłania. Tutaj jest właśnie taka ambona leśna. No i tam pięknie widać właśnie widok. A ja, tam jest jakaś droga, bo widać, że często samochody jeżdżą. A ja właśnie teraz przejdę tam za tą górę i za tą drogę przejdę, żeby zobaczyć, jaki widok właśnie się rozciąga z tamtej strony, bo tam, tutaj już właśnie słońca nie ma, tutaj już się wydaje, że słońce po prostu zaszło, już jest po zachodzie słońca, już będzie się ciemno robiło, a tam właśnie może być taka sytuacja, że tam po prostu wyjdę i tam jeszcze normalnie będzie słońce dopiero zachodzić. O, już teraz nawet widzę tam, już to słońce zaczyna się przebijać. Tak więc, że teraz idę po prostu, idę w stronę słońca. Iść, ciągle iść w stronę słońca. Tak. Tam jest słońce. Gonię po prostu zachodzące słońce, bo tam już to słońce po prostu zaszło i już go nie było. A tutaj jeszcze tego słońca sporo, sporo, sporo jeszcze jest. Tenże gonię za słońcem.
Tutaj jest ta droga taka. Tutaj też widać wszędzie widać, że właśnie jest oszronione, szronem oszronione, a ja tutaj idę w stronę słońca. No i tutaj już to słońce jeszcze świeci. Tak więc, że wcale to tak nie jest, że jednakowo słońce i w jednakowy sposób wszędzie zachodzi, bo w jednym miejscu już się wydaje, że już zaszło, a w innym miejscu, w tym na przykład tutaj miejscu, jeszcze piękne słońce świeci. A jak tam wyjdę, przejdę jeszcze kawałek, to prawdopodobnie tam jeszcze będzie daleko, daleko jeszcze do zachodu słońca. No oczywiście wcześniej czy później wiadomo, że to słońce zajdzie, bo no już ono jest takie zachodzące. Tak więc, że póki świeci, to świeci, a potem zajdzie, no i już będzie zmierzchać i powoli będzie się robiło ciemno. Ja gonię teraz, cały czas gonię po prostu za tym słońcem. Tutaj też jest las. O! I tam jest las. A tutaj jest właśnie to słońce zachodzące, za którym gonię. No a tutaj są widoki. Tam jest ten las, z którego właśnie przyszedłem, a tam w dole miasto, a daleko, daleko jeszcze są inne górki i pagórki.
A ja lecę. Lecę za tym słońcem, żeby jeszcze je schwycić, póki świeci. Także jeszcze zdążę to słońce jeszcze sfilmować zachodzące, bo ono już tam się chowa. Już się tam chowa za tą górę tam. No i już będzie zaraz po zachodzie słońca. Także no, ostatnie chwile. Ostatnie chwile jeszcze, żeby to słońce uchwycić, jak zachodzi. No i jak słońce zajdzie, no to wtedy już będzie się robiło stopniowo coraz bardziej ciemno. No i tutaj jest ten widok na dolinę. W dolinie jest właśnie miasto. Domy, domki, domeczki. No a tam jest właśnie już to zachodzące słońce. Także dosłownie no ostatnie, ostatnie, ostatnie momenty. Ostatnie momenty jeszcze z tym słońcem zachodzącym. Już prawie że całkiem zaszło. Jeszcze chwileczkę, momencik, chwileczkę. No i już będzie po zachodzie słońca.
Tak. Już można powiedzieć, że już po prostu słońce zaszło. Tak. Już się schowało. Za tą górę tam się schowało. Tenże już jestem właśnie po zachodzie słońca. Tutaj jest też las. I las. I szron. No a tam właśnie słońce już zaszło. Tenże no powoli, powoli trzeba będzie wracać. No bo jak słońce już zaszło, to już po prostu będzie się robiło powoli ciemno. Tenże dziękuję wszystkim i na razie cześć, cześć, cześć. A ja już wracam, żeby zdążyć przed nocą. No to na razie pozdrawiam i na razie cześć, cześć, cześć.